Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesień z muzyką dawną to druga edycja festiwalu. Zapraszamy dzisiaj do Domu Artysty na koncert inaugurujący.
Bo tutaj, gdzie widzimy tą wspaniałą dobudówkę Ancien Reżimu, to jak Państwo widzicie, to nie jest Ludwik czternasty. Tam znajdowało się skrzydło, które mieściło najbardziej reprezentacyjną salę zamkową, czyli tą słynną salę cesarską. Zwaną cesarską, ponieważ cały jej program ikonograficzny w postaci dekoracji sztukateryjnych, obrazów nawiązywał do Pietas Austriaka, czyli do domu habsburskiego. Niestety to skrzydło spłonęło w tysiąc osiemsetnym roku i nie zostało nigdy odbudowane. A to wynikało z następstw też pewnej sytuacji, która miała miejsce politycznej i takiej życiowej w mieście, ponieważ najpierw w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku doszło do wielkiego pożaru miasta, który strawił praktycznie całą zabudowę, zniszczył obie przyrynkowe świątynie, pałac mocno podniszczył. Natomiast później zamek jeszcze, jeszcze raz w tysiąc osiemsetnym roku uległ mocnemu zniszczeniu przez pożar, chociaż nie mamy informacji, co dokładnie się podczas tego drugiego pożaru wydarzyło.